A na łączach telefonicznych Wojtek Włoch, doktorant Uniwersytetu Świętego Tomasza w Minneapolis. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Małgosiu.
Tematem naszej rozmowy dzisiaj będzie przywództwo jako służba. Coś, co wydaje się wzajemnie wykluczać, to w takim razie zapytam przewrotnie. Czy przywódca lider może być sługą?
Robert Greenleaf, który jest autorem tej idei, która po angielsku nazywa się Servant Leadership, w, w nazwie tej, tej idei celowo zastosował taki oksymoron, coś, co zdaje się wykluczać jedno drugie. Rzeczywiście zdajemy się żyć w takim przeświadczeniu, że lider to, to ktoś twardoręki, ktoś twardogłowy, ktoś będący z przodu, ktoś, kto prowadzi podwładnych przez, przez ten skomplikowany świat korporacyjności. Natomiast Greenleaf, wysuwając teorię przywództwa jako służby, kazał nam się na chwilę pochylić nad tym tematem i zatrzymać nad w ogóle ideą przywództwa i chciał zmusić nas trochę do refleksji, a przede wszystkim do refleksji nad, nad właśnie relacjami między przywódcą a podwładnymi, czyli między szefem a jego, a jego zespołem. I to właśnie w tym kontekście lider, zdaniem Greenleafa i wielu naukowców, oczywiście może być sługą, a, a są też tacy naukowcy, którzy twierdzą, że bycie sługą w życiu zawodowym jest czymś bardziej naturalnym niż bycie liderem w, w tym takim ogólnie przyjętym znaczeniu, bo, bo przecież większość z nas zarówno żyje, jak i pracuje dla innych, prawda? Rodzice są dla dzieci, małżonkowie są dla siebie nawzajem, a nawet ci, którzy robią wszystko dla siebie samych, robią to dla, prawda? Czyli jest tutaj założenie takiej pewnej dualności naszego działania. Zatem troszkę może odchodząc od Greenleafa, ale myślę, że można śmiało uznać, że, że, że skoro żyjemy dla innych, to e, praca dla siebie i dla innych jest czymś bardziej naturalnym niż praca dla korporacji, która jest pewnym tworem, która nie składa się z, nie, znaczy składa się z ludzi, ale jest niekoniecznie, e, niekoniecznie takim tworem organicznym. No i tutaj znów na sekundkę wrócimy do, do Greenleafa, który właśnie twierdzi, że, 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 że w jego teorii służba innym to jest absolutny priorytet. I tu właśnie powinna zacząć się pomalesieńko rozjaśniać ta idea Państwu, ponieważ <clears throat> zgodnie z tą teorią przede wszystkim lider przede wszystkim koncentruje się na dobru, na samopoczuciu i na satysfakcji swoich podwładnych. I pierwszym głównym, tych założeń są cztery, pierwszym głównym założeniem tej teorii jest zatem służba innym, czyli pokazanie pracownikowi, że został zatrudniony dlatego, że jest świetny, dlatego, że jest znakomitym specjalistą i właśnie też dlatego firma go szanuje i ceni. Wie też doskonale, że zdolny jest do znakomitych osiągnięć i zatem ten lider chce wyposażyć go w takie narzędzia, żeby, żeby to osiągnął przede wszystkim dla siebie, ale i przy okazji dla firmy. Drugim takim założeniem ważnym, takim głównym, potężnym jest, jest tak zwane holistyczne podejście do pracy, czyli takie bardzo, bardzo ogólne. Ono zakłada, że Praca jest dla ludzi w równym stopniu, jak, jak ludzie są dla, dla pracy. I, i właśnie dlatego liderowi zależeć będzie na tym, żeby jego e, pracownicy byli, e, byli sobą, zarówno w pracy, jak i w domu. E, często mówi się o tym, że mamy wiele osobowości, prawda, w zależności od sytuacji. Jesteśmy w pracy inni, w domu inni, e, na wakacjach inni, e, wśród przyjaciół inni, et cetera, et cetera. I Greenleaf i inni twierdzą, że, że, że to jest taka trochę schizofrenia, że, że nikomu to nie jest do nikogo, do niczego potrzebne, że po prostu dobrze jest być cały czas sobą. I, i firma powinna umożliwiać bycie właśnie sobą swojemu zespołowi, swoim pracownikom. No i trzecim ważnym takim założeniem tej teorii jest budowanie w zespole pracowników, czyli w grupie pracowników, takiego poczucia społeczności, że owszem, wszyscy odpowiedzialni są za siebie w zespole, ale też i odpowiedzialni są za innych. Obowiązkiem pracowników jest wspierać się i pomagać sobie nawzajem, a nie współzawodniczyć na przykład. Na przykład o to, kto będzie bliżej lidera, bo lider takie zachowania gasi, a właśnie zapala pracowników do tego, żeby wspólnie podejmowali wysiłki, a i tak przy okazji dobiera ludzi, żeby i tak nimi steruje, że doprowadza do tego, że po prostu zwyczajnie pracownicy, zespół, grupa się lubi, lubi nawzajem ze sobą pracować, tworzy pewien swego rodzaju taki autentyczny, organiczny zespół. No i ostatnim, czwartym, równie istotnym, lecz w zasadzie naj, najtrudniejszym założeniem tej teorii przywództwa jako służby jest taka no rzeczywiście trudna do zrealizowania idea współudziału w procesie decyzyjnym. To znaczy rolą lidera jest nie zgarnianie całej władzy dla siebie, ale rozdzielenie władzy, którą ma właśnie na innych, na swój zespół. I to właśnie dlatego y, y, często struktura władzy w takim sensie miękkim, decyzyjnym, nie, nie tym finansowym, w sensie, nie wiem, udziałów czy struktury własności, y, ale wygląda tak jak, nie jak piramida, taka typowa, gdzie jest wierzchołek i szef, który zarządza ludźmi, zasobami wszystkimi, tylko jest odwrócona piramida, na której górze jest właśnie pracownik, jego dobro i, i, i to, żeby w pracy czuł się jak w domu, żeby, był, żeby mu było po prostu dobrze. I pracodawcy za zadaniem, czyli tego, co w tej normalnej piramidzie jest na górze, jest mu tylko pomagać pracownikowi, żeby do czegoś doszedł, żeby pchał dalej tą firmę, żeby był cały czas kreatywny. Ma zadaniem pracodawcy czy lidera jest właśnie podbijać motywację pracowników, rozwijać ich talenty, no i oczywiście wspierać na każdym kroku.
No i to jest piękne i dla, dla wielu mądre i odkrywcze tak naprawdę, nie do końca pewnie wykonalne, ale tak, filozoficzna koncepcja przywództwa jako służby została zdefiniowana przed wiekami. I tak naprawdę, jeżeli ktoś czyta mądre księgi różnych religii, to z czymś takim się zetknął, że faktycznie przywódca, lider to jest taki sługa, taki jakby przewodnik, ktoś, kto pokazuje, co mamy.
Przewodnik, ale taki, który kroczy za ludźmi, a nie przed nimi, prawda? Nie z tą flagą w ręku, wiesz, tutaj chodźcie za mną, tylko on pokazuje im drogę, raczej krocząc z tyłu, prawda?
No właśnie, ale na potrzeby biznesu do tej koncepcji powrócono teraz, niedawno. Jak to ma się dzisiaj, te, to właśnie ta nasza wiedza do, do tego, co mamy w korporacjach czy też w miejscach pracy?
No dziś ta koncepcja jest, jest bardzo popularna. Śmiem nawet twierdzić, że bardziej popularna niż, niż czterdzieści dwa lata temu, bo powstała w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku jako właśnie idea, pomysł na, na, na świat biznesu i korporacji. Dowodem niech na to niech, niech będzie chociażby fakt, że na temat tej koncepcji przywództwa jak, jak, jako służby co roku powstaje co najmniej pięć sześć tysięcy publikacji wszelkiego rodzaju. I tych naukowych, i tych prasowych, i książki są cały czas pisane, et cetera. Także tego materiału do, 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 przegląd- do przejrzenia rzeczywiście jest całe mnóstwo, jeżeli chce się naprawdę tak mocno zgłębić to z punktu widzenia takiego naukowego. Ostatnio też w świecie korporacyjnym pojawiła się no, taka troszkę równoległa, ale dosyć podobna w sumie idea przywództwa transformacyjnego, czyli ta, ta, ta idea przywództwa jako służby, czy też przywództwa jako transformacji, one są do siebie podobne, przy czym ta, ta, ta idea przywództwa transformacyjnego jednak przede wszystkim głównie zakłada dobro firmy, natomiast przywództwo jako służba zakłada dobro człowieka i pracownika. Także to one są podobne, ale jednak troszkę, troszkę odmienne. A teoria jako przywództwa jako służby jest w tej chwili uznawana za, za taki trochę paradygmat, taki trochę wybiegający w przyszłość e, poprzemysłowego, czyli tego postindustrialnego, pozimnowojennego stylu zarządzania. I w tym właśnie e, przemysłowym, tym industrialnym, zimnowojennym systemie prowadzenia biznesu najważniejszy był zysk, najważniejsza była sprzedaż, człowiek nazywany był konsumentem, prawda, a pracownik trybikiem w maszynie, a, a, a rolą przywódcy było tą maszynę oliwić i powodować, że pracuje i działa jak tak gładko, jak tylko się da, no i oczywiście wymieniać te źle działające trybiki, prawda. Obecnie mm, naukowcy twierdzą, że, że, że świat się trochę zmienił, że biznes jest taki bardziej trochę organiczny, że bardziej się w tej chwili w nowoczesnym świecie stawia na jakość niż na ilość. Nie ma tej pogoni za wynalazczością taką na potrzeby właśnie zimnej wojny czy rozwija, szybko rozwijającego się przemysłu. Przemysł już jest rozwinięty, teraz go udoskonalamy. I podobnie jest z biznesami. Biznesy już są rozwinięte, są pootwierane. Teraz trzeba skoncentrować się nad ich rozwijaniem, nad ich uorganicznianiem, nad zajmowaniem się właśnie dobrem tego trybiku i e, niż, niż tylko jego wymianą w momencie, kiedy coś nie działa, prawda?
Hmm.
Także to jest jakby poniekąd troszkę taki naturalny sposób przejścia z, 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 z takiego myślenia przemysłowo-industrialnego na, na takie właśnie y, bardziej organiczne.
Ludzkie. Ze służbą na rzecz innych utożsamiamy wiele funkcji publicznych, społecznych, duchownych. W gazetach czytamy, że wielu pełniących te funkcję, o służbie zapomina, a tak zwana służba staje się intratnym biznesem. Czy w dobie władzy pieniądza łatwo jest służyć innym?
No cóż, no, moim zdaniem to jest w zasadzie przede wszystkim zależne od człowieka. Natomiast oczywiście rzecz, rzecz jasna jest tak, że nasz, nasz świat jest tak poukładany, że, że bardzo dużo w naszym życiu zależy od pieniędzy, prawda? Włącznie z czymś, do czego człowiek tak bardzo usilnie dąży przez całe swoje życie, czyli po prostu zwykłym komfortem, prawda? Bo pieniądze rzeczywiście dają ten komfort.
Ale u, łącznie ze zdrowiem na przykład.
Czy, czy zdrowiem, czy, czy takim samopoczuciem, et cetera. Jednak w zasadzie, tak patrząc troszeczkę inaczej na ten temat, można w sumie bardzo łatwo dowieść, że, że, że większą w życiu satysfakcję daje człowiekowi na przykład dawanie niż branie. Na pewno znajdziemy badania, które potwierdzą, całe mnóstwo badań, które potwierdzą tę tezę, że, że, że większą przyjemność, bardziej fajnie jest nam ze sobą, jak komuś coś dajemy, niż jak zabieramy czy bierzemy. A dawanie przecież jest czymś, co jest bliższe służbie, prawda, niż branie. Na przykład kolejnie, znaczy podobnie jest z, z kolejną taką ważną ideą, czyli na przykład porównaniem jakości do ilości. Znów z pewnością będziemy woleć mieć na przykład mniej książek w naszej bibliotece, ale takich starannie dobranych, wyselekcjonowanych, niż więcej takich byle jakich czytadeł, prawda? No i tak samo jest w świecie korporacyjnym, tak samo jest w pracy, podobnie jest z pracownikami. Właśnie lepszy jest mniejszy zespół efektywnych, wykwalifikowanych, zdolnych, dobrze prowadzonych ludzi niż zbiorowisko takich niekoniecznie dobrze skompletowanych jednostek. No i wreszcie po trzecie, moim zdaniem większą, znaczy nie tylko moim, ale tych naukowców, którzy zajmują się tą ideą przywództwa jako służby, większą satysfakcję jednak daje odpowiedź nam samym sobie na pytanie, jak być, a nie co mieć. Dobry lider właśnie skupia się na, na, na jakości życia, a nie na ilości zgromadzonych dóbr. No i teraz, jeżeli chcemy to wszystko przełożyć na, na, na życie publiczne i, i, i społeczne, to w zasadzie <clears throat> nic, nic trudnego, dlatego że to przecież w końcu my, społeczeństwo, decydujemy o tym, kto będzie nami rządził, kto, kto będzie tym liderem, którego, który, który, który przez najbliższą kadencję jakiegokolwiek rządu będzie, będzie prowadził to nasze życie społeczno-polityczne. No i takie decyzje właśnie powinno moim zdaniem podejmować się przy urnie wyborczej. To w zasadzie nie tyle w oparciu o, o hasła, tylko o autentyczną wiedzę o kandydatach. I zresztą podobnie jest, bo nawiązywałaś też do życia naszego duchownego. Msze, na które chodzimy do kościoła, również możemy wybierać w oparciu o to, jak do nas księża przemawiają, a nie to, że na przykład trzeba iść na dziewiątą w niedzielę do tego, a nie innego kościoła. Broń Boże, trzeba pójść do kilku, posłuchać różnych księży i wybrać mszę i księdza takiego, który do nas lepiej przemawia, który dla nam daje tą strawę duchową, a nie, a nie, a nie co innego. No i jeszcze jedną rzecz poruszyłaś w, w tym pytaniu, uważam bardzo istotną, czyli mówiłaś o tak zwanej służbie. To, to jest, uważam, bardzo ważna sprawa, bo wielu ludzi na całym świecie słucha polityków, ale ich nie słyszy. Wielu ludzi patrzy na polityków, ale ich nie widzi. I, a, a, a zdaniem naukowców znaczy nie tylko naukowców w zasadzie, to jest zdroworozsądkowy temat przecież, bo tylko i wyłącznie moim zdaniem wiedza i zróżnicowanie źródeł informacji da nam szansę na takie wielopoziomowe zrozumienie zarówno polityki, jak i tego naszego całego skądinąd bardzo skomplikowanego, ale i też i bardzo interesującego życia społecznego.
Ale tak, zgadzamy się i nie mamy wątpliwości, że teoretycznie, a właściwie i praktycznie, dla wielu z nas praktycznie, rad- większą radość przynosi dawanie niż branie.
Mhm.
Niemniej w praktyce często biorą górę egoistyczne emocje, że na przykład muszę mieć więcej, że jak nie ja, to ktoś inny, że dla wszystkich nie starczy. Wiele osób naprawdę jest tak bardzo ograniczonych myśleniem, że dla nich zabraknie, że właściwie innej myśli nie mają przed oczami. I jak do tej koncepcji, o której mówimy, czyli przywództwa jako służby, ma się na przykład korupcja?
O, korupcja. Korupcja, zresztą ja mam, mam takie dwa główne, bo mówimy, wchodzimy w tą, w tą sferę życia społeczno-politycznego, z, tą, z tym takim wskazaniem trochę na politykę. Moim zdaniem korupcja jako numer jeden i, i jako dwa negacja procesów demokratycznych w wolnym kraju, czyli jeżeli mamy wolny kraj i zachodzą pewne procesy demokratyczne jak wybory i ktoś, kto neguje cały tą, całą tą ideę tych procesów demokratycznych, które za pomocą wyborów dokonują się w danym kraju. Wraz z korupcją to są dwie, moim zdaniem, takie największe elementy takiej gangreny trochę toczącej społeczny, społeczny organizm, bo to w życiu społeczno-politycznym coś, co obala podwaliny demokracji jednak. Pozwolę sobie tutaj zauważyć, że, że, że korupcja to nie jest tylko idea ograniczająca się do samej kwestii finansów, pieniędzy, prawda? Bo skorumpować można również drugiego człowieka. A polityce jako idei samej w sobie jest bardzo blisko jest do korupcji, dlatego że w takiej swojej najczystszej, podstawowej definicji polityka to jest nic innego tak naprawdę, jak tylko spowodowanie, że inni ludzie bardzo chętnie będą robić i postępować tak, jak chce polityk, jak chcemy my, którzy tą politykę wobec tej osoby stosujemy. I stąd na przykład właśnie są programy polityczne, które wyjaśniają idee partii, opisują ich, ich zarówno etyczne, jak i moralne, jak i kierunkowe wartości, et cetera. Zmierzają one do tak naprawdę poinformowania społeczeństwa o, o założeniach partii. W definicji chcą przekonać ludzi do, do takiego chętniejszego zagłosowania na ten program albo na tego polityka, a nie na innego, prawda? Więc w czystej wersji obywatel zapoznaje się z programami partii, z programami polityków i wybiera to, co do niego lub do niej przemawia najbardziej. A korupcja jest niczym innym, jak powiedzeniem społeczeństwu tak: głosuj na mnie, to na przykład dam ci pracę. Albo głosuj na mnie, to poprawi ci się poziom życia. To jest autentyczna korupcja, dlatego że politycy ani nie dają pracy, ani nie mają wpływu na poziom naszego życia społecznego. Mają tylko i wyłącznie wpływ na jego jakość. I w biznesie na przykład korupcja jest bardzo dokładnie i jasno zdefiniowana. Natomiast w życiu społeczno-politycznym moim zdaniem jeszcze nie, dlatego że człowiek, który jest przekabacony na którąś stronę w zamian za obietnicę bez pokrycia, jest również człowiekiem skorumpowanym i dlatego w takim miękkim, niekoniecznie nazwanym, niekoniecznie zdefiniowanym pojęciu korupcja w życiu społecznym jest czymś naprawdę, naprawdę yy, no, no karygodnym.
Ale Wojtku, to niesie nadzieję, co mówisz, bo to znaczy, że przed nami jest jeszcze wiele do zrobienia tak naprawdę.
Oj tak. Oj tak.
No właśnie. No ale tak, powiedzieliśmy o tym, że tak, większą radość przynosi dawanie niż branie, że w tych czasach doszliśmy do takiego momentu w tym systemie, w tym jakby w czasach poindustrialnych, że właściwie bardziej cenimy jakość niż ilość, że dbamy bardziej o własne samopoczucie. To jaka jest przyszłość przywództwa jako służby? Jak to się będzie w ogóle rozwijać?
Wydaje mi się, że wydaje mi się, że, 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 że przyszłość jest interesująca co najmniej, żeby nie powiedzieć wręcz świetlana, bo to, to wielkie, ale i przy okazji bardzo ciekawe wyzwanie, żeby wynieść tę ideę przywództwa jako służby właśnie poza świat biznesu. Mało jest prac napisanych naukowych na temat, na temat przywództwa jako służby na przykład w, w życiu społecznym, czy w życiu politycznym, czy w przestrzeni praw człowieka, czyli w naukach politycznych szeroko zrozumianych, czy w socjologii, czy na przykład w stosunki wewnątrznarodowe, czy w stosunki międzynarodowe. Jest jeszcze naprawdę bardzo dużo do zrobienia w tej idei, jeżeli oczywiście ktoś w nią bardzo wierzy i, i jeżeli zależy nam na tym, żeby, żeby troszeczkę inaczej patrzeć na naszą rzeczywistość, patrzeć na nasz świat i patrzeć na, nasz sam, na nas, na nas samych, prawda? Dlatego, że rzeczywiście tutaj wracając do, do samego początku naszej rozmowy, nie jest chyba nam potrzebne tak naprawdę na dłuższą metę to, żeby, żeby yy, yy, zmieniać swoją osobowość na potrzeby pracodawcy i potem zmieniać swoją osobowość na potrzeby rodziny, zmieniać swoją osobowość na potrzeby, nie wiem, e, kogoś innego. Wystarczy, że przecież się przebieramy do pracy i chodzimy inaczej ubrani niż w domu. Niech zostawmy to w sferze takiej, takiej zewnętrznej, e, a, a tak naprawdę chodzi o to, żeby, żeby, żeby cały czas starać się być jednak sobą i, i nie powielać swoich osobowości. To naprawdę jest niepotrzebne.
No i męczące na dłuższą metę.
Prawda?
No i nie daj Boże, jak się jeszcze ktoś zagubi w tych osobowościach. Hmm, to obłędnie trudno. Dziękuję serdecznie za rozmowę. Przypomnę, rozmawiałam z Wojtkiem Włochem, doktorantem Uniwersytetu Świętego Tomasza w Minneapolis. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję Państwu, dziękuję Małgosiu.